A może spaść i będzie ta psychologiczna granica 30% przekroczona.
Właśnie przyznam, że trochę przed anteną rozmawialiśmy o tych sondażach, bo ja spodziewałabym się, że po aferze mieszkaniowej Karolowi Nawrockiemu trochę bardziej spadnie. Wiemy, że no spadło mu nieznacznie, około 2%, niecałe 2%.
Ale jeszcze nie ma takich sondaży, takich, bo to się rozwija.
Nie ma, tak, sprawa jest rozwojowa i też myślę, że to, jak kandydaci wypadną w tej debacie, tak naprawdę już okaże się podczas tej pierwszej tury.
Sprawa jest rozwojowa.
Rafał Trzaskowski absolutnie nie może być moim zdaniem pewien takiego też Lecha Kaczyńskiego.
Który przecież przegrał w pierwszej turze.
Dokładnie tak, więc to jest moment kampanii, który jest newralgiczny, ale też który jest najbardziej dynamiczny. Teraz kandydaci będą ściskać najwięcej rąk, będą się